Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Korki w porze deszczowej to jest normalka i parę razy się zastanawiam, no tyle, nie tyle się zastanawiam, co wiem, jaki jest powód tego, to raz, że jest brak doświadczenia kierowców w jeżdżeniu w warunkach pogodowych, dwa, że samochody techniczne nie są przyzwy-, przyzwyczajone do, e, nieprzystosowane do deszczu z tego tytułu, że tu się używa jednego rodzaju opon. A praktycznie tylko samochody sportowe i samochody e, droższe posiadają albo specjalne założone opony na lato, kiedy dużo deszczu pada, i lub e, opony, które pozwalają, żeby tunelować e, deszcz. Powodem właśnie też wielu korków jest no, gapiostwo. Jest mały jakiś wypadek i każdy się zatrzymuje i przygląda się temu wypadkowi. Ale to myślę, że to jest, że to jest bolączka na całym świecie. Właśnie te wąskie szyjki spowodowane ciekawskimi. No, przed nami jedzie z przodu, chyba nie wiem, czy to jest policja, czy akurat, to też dosyć ciekawym paradoksem jest, że podczas deszczu często polewaczki wyjeżdżają na autostrady, co, czego kompletnie nie pojmuję. I podczas deszczu czyszczą nawierzchnię autostrad. Być może to też jest taka sytuacja, co powoduje, że korek staje się troszeczkę ciaśniejszy i tych samochodów jest coraz więcej. I co ciekawe, w korku oni przestają utrzymywać dystans między samochodami. No i dołączając jeszcze łyse opony, no to niewiele o... trzeba, żeby była jakaś stłuczka, musnięcie. Kiedyś to jeszcze się załatwiało za gotówkę, tego typu małe wydarzenia na autostradzie. Dzisiaj uparcie żądają wezwania firmy ubezpieczeniowej, przedstawiciela czy policji. A akurat ten korek jest taki dosyć dziwny, co tutaj widzimy. Jakieś roboty drogowe. Ktoś kogoś holował albo policja kogoś odholowała na pobocze. Ale tak, to był wypadek i chyba czyścili wypadek. No, ale robi się korek z tego tytułu i, i statystycznie każdy zwalniający w ciągu samochodu w pewnym czasie spowoduje korek. Ja też nagminne, za chwileczkę zobaczycie, wcinają się od prawej strony, szczególnie jak są korki, kierowcy, którzy jadą po zewnętrznym pasie, poza pasem głównym, często na pasie exitowym, tną do wewnątrz, co jest bardzo niebezpieczne. To raz, a dwa, że no jest bardzo niegrzeczne. Powkładali te kamery niby, powkładali niby te pachołki po bokach, ale no nie ma, nie ma bata na coś takiego. Jedynie co pozostaje, to po prostu ostro wymuszać swój pas, pilnować swojego pasa, bo jak uderzył w tym wypadku, no to to jest tylko ich wina. Jeszcze kierowcy tutaj nie mają tego refleksu korkowego i odpowiedzialności za swoje manewry i z tego tytułu powstaje masę takich sytuacji podbramkowych. Pojawia się też powolutku na ulicach, na autostradach, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, road rage, czyli jakaś, nie wiem, wściekłość drogowa, czy szaleństwo drogowe, kiedy ludzie zaczynają wykonywać dziwne manewry samochodami. To jest no, ciężar zglobalizowania i cywilizacji wchodzącej za szybko. Kierowcy, i to nie mówię ze złośliwością, tylko obiektywnie obserwując, kierowcy wysiedli z rowerów, ale jeszcze nie wsiedli do samochodów. Mentalnie, oczywiście mentalnie mówię, bo samochody to Chiny mają najlepsze na świecie obecnie na drogach, jeśli chodzi o jakość, ceny i e, modele. Zresztą jak widzicie na prawo i na lewo, bez gwiazdy nie ma jazdy. No i drugi to B M W, no i trzecie to Audi. To sprzyja temu, że są też tutaj fabryki tych samochodów, także
靠右侧行往新竹街方向。
te samochody są tutaj ogólnie dostępne, a poza tym oferują też dużo wszelkiego rodzaju ostatnio upustów, szczególnie po wirusie, na nowe samochody. A dodatkowo jeszcze nie spadły, jeszcze nie weszło bardzo dużo samochodów z drugiej ręki, ale coraz więcej się ich pojawia, także ja myślę, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy samochody z drugiej ręki będą dostępne masowo. Wciąż te, te droższe samochody są wykupywane i
靠右侧行往新竹街方向。
sprzedawane do drugiego obiegu przez ludzi, którzy mają kontakty, którzy mają układy. Te samochody nie są ogólnie dostępne, także można kupić je w, u dealerów i traktowane są raczej jako rarytasy. Dlatego warto utrzymywać kontakty wśród znajomych czy na podwórku, na osiedlu, obserwować, kto będzie się pozbywał samochodu.
靠右侧 行往新 竹街方向。
I właśnie to jest chyba najlepszy sposób, żeby dostać fajne auto z górnej półki, dosyć zadbane. No bo Chińczycy generalnie, wszyscy Chińczycy serwisują swoje samochody, szczególnie te droższe, serwisują je w, u dealerów samochodowych, czyli najdrożej jak to jest możliwe. Nie oceniam, myślę, że to jest dobrze w gruncie rzeczy, gdzie jeszcze ludzie, którzy nie, nie wiedzą, jak obsługiwać samochody i jak dbać o nie, no starają się jakoś nadążać za serwisowaniem. Pojawia się powoli yy, serwis dla samochodów używanych i starszych, pootwierało się szczególnie po wsiach.
Po wsiach widać dużo tych samochodów i tych serwisów z drugiej ręki i tych starszych samochodów, no bo ludzie, którzy już kupili samochody, często Chińczycy jeżdżą samochodami, czy ci mniej zamożni, jeśli już kupią samochód, to jeżdżą samochodami, aż go zajeżdżą do końca praktycznie, co jest wynikiem, myślę, po prostu praktycznego podejścia. Także naprawiają te samochody, jeżdżą nimi. Jedyną tylko bolączką tego rynku jest, że nie zmieniają, nie zmieniają olei. A tutaj nie ma wciąż edukacji związanej z uczeniem, nauczeniem klienta, że trzeba zmieniać ten olej często i gęsto dla silnika, jak to ma na przykład miejsce w U S A, tam religijnie się zmienia co trzy pięć tysięcy mil. Nieważne, czy się jeździ, czy się, czy się stoi, czy auto stoi, ten olej się zmienia. Uważam, że to jest bardzo dobra, e, że to jest bardzo dobry nawyk i bardzo dobra e, e, sprawa. Raz, że nakręca interes olejowy, a dwa, no te samochody są, jakby nie patrzeć, silniki są w bardzo dobrym stanie. E, tu słyszę historie jak z horrorów związane właśnie z niedbaniem o silniki, niedbaniem o płyny. E, często jeżdżą na niewymienionym oleju, czy czasem na sucho, aż do momentu, aż się silnik zatrze. Jeden ze znajomych mówił właśnie, że jego żona zatarła jakąś Mazdę. Gdzieś uderzyła czymś, czy pękła jakaś rurka i nawet nie wiedziała, że nie ma oleju. Świeciła jej się lampka i jeździła do momentu, aż e, auto jej stanęło.
时间。
Także nie uważają ludzie na to. Mimo że mają te wszystkie komputery związane z... E, mają wszystkie te komputery związane z e, pokładowe, które mówią im, co jest, ale myślę, że oni nie zwracają na to uwagi. Kiedyś przyglądałem się kolegom, którzy jadą samochodem i kompletnie nie reagują na informacje komputera pokładowego, czy ktoś ich mija z lewej strony, czy ewentualnie jest jakieś zagrożenie na drodze. Normalnie w lusterku im miga czerwone światełko, że ktoś ich mija w martwym punkcie, a oni wciąż zmieniają pas, także nie zwracają w ogóle uwagi na ten, na ten aspekt. No i oczywiście jeżdżenie na telefonie. Bardziej zainteresowani są sprawdzaniem telefonu i wysyłaniem sobie uśmieszków, baranków, serduszek i podarunków w postaci pakiecików pieniężnych niż tym, co się dzieje rzeczywiście na drodze. No i ja powtarzam w gruncie rzeczy jak mantrę, oni mają jakieś zesztywnienie kręgosłupa. Popatrzeć się w lewo, w prawo przy włączaniu się do ruchu to jest praktycznie niemożliwe i graniczy na granicy cudu. I co jeszcze ciekawe, jak się włączają do ruchu powiedzmy od prawej strony, to tak nienaturalnie przechylają się na prawo, jakby na siłę unikając popatrzenia w lewo, że musieliby zahamować.
Zresztą tendencyjne jest to, że kierowcy chińscy w ostateczności hamują, a za wszelką cenę próbują wyhamować, ominąć, wcisnąć się, przecisnąć się. Jakby ta chwila zahamowania, zatrzymania się wpływała naprawdę diametralnie na szybkość dojazdu na miejsce docelowe. To jest takie dosyć dla mnie ciekawe i niezrozumiałe. I staram się zawsze to zrozumieć. Muszę przyznać, że to jest aspekt kulturowy. Wiele razy powtarzałem, że obserwowanie kierowców w Chinach i Chińczyków jest najlepszą lekcją biznesu. Obserwując, jak kierowcy jeżdżą, tak samo działa ich mentalność, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu, czyli w gruncie rzeczy sposób poruszania się na ulicy, sposób manewrowania, w sposób jaki... A to jest oczywiście moja teoria, możecie się z tym nie zgodzić. Ja, ja myślę, że to jest autorska dosyć teoria, ale przyznam, że obserwując moich przyszłych klientów, czy kooperantów, czy kontrahentów, czy nawet znajomych, jak jeżdżą samochodem, sobie bardzo wyrabiam opinię, jak oni się będą później zachowywać, jeśli chodzi o y, zachowania w, czy to w sferze biznesowej, czy to w sferze personalnej. I, i przyznam, że, że zgadza się to, powiem wam, w dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu procentach. Z radością muszę przyznać, że kobiety są tutaj lepszymi kierowcami niż mężczyźni, chociaż mężczyźni bardzo dyskryminują kobiety i, i jeśli chodzi o jazdę i wyrażają się raczej pobłażliwie o ich umiejętnościach, ale ja jako już kierowca z długą, z długą historią jeżdżenia po ulicach w różnych zakątkach świata mogę stwierdzić, że kobiety tutaj jeżdżą bardzo dobrze. Jeżdżą ostrożnie i co najważniejsze, rozglądają się. Przyznam, że czasami jak wsiadam w taksówkę, to z sercem w gardle. I tak jak ci taksówkarze jeżdżą i dokonują manewrów, pozwala mi to zaobserwować, jak bardzo niebezpiecznie, jakie mają braki, jeśli chodzi o bezpieczeństwo jazdy. Ja już nie wspomnę o skuterach czy dużych ciężarówkach, które są pandemiczne w miastach. Nie są wciąż regulowane ciężarówki, przynajmniej w moim mieście, tak jak w większych miejsc, w miastach, gdzie ciężarówki nie mogą wjeżdżać w ciągu dnia podczas największego ruchu na ulicy. Zwykle są wpuszczane dopiero po wieczornym, wieczornych korkach i przed porannymi korkami jedynie ciężarówki mogą wjeżdżać do miasta. W Suzhou wciąż jeżdżą jak im wygodnie. A warto jeszcze też powiedzieć, że bardzo niebezpiecznie jeżdżą kierowcy autobusów. Kierowcy autobusów jeżdżą tutaj na czas, bo mają płacone na czas. Mierzą ich jakość jazdy poprzez umiejętności pomiędzy jednym a drugim przystankiem, co jest bardzo niebezpieczne i wykonują, przez to, że są więksi, wykonują bardzo agresywne manewry, jeżdżą bardzo często na maksimum prędkości. W mieście widuję ich rozwijających prędkości osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, a czasami i więcej, co czasami przeraża. Dodatkowo kierowcy, którzy jeżdżą elektrykami, tymi elektrycznymi autobusami, mają potężną moc w tych przyspieszenia w tych swoich autobusach i e, powoduje to, że są troszeczkę niebezpieczni.
摄像头。
To byłoby na tyle dzisiejszych moich gorzkich żali na temat jeżdżenia w deszczu i w Chinach. Pozdrawiam Was mocno, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat.